Natura w życiu winiarza jest tym, co wyznacza wszystko. Wino jest tym napojem, którego nie da się przyspieszyć. Ono kwitnie, owocuje i zbiera się je zawsze o tej samej porze z przesunięciem tygodnia, 10 dni. Wino jest w naszej rzeczywistości trunkiem prawie nieobecnym. A w złotych wiekach mieliśmy jakiś epizod z winem, dotyczył on bardzo niewielkiej grupy szlachetnie urodzonych. Byliśmy także importerem win tokajskich, jednym z największych w Europie w XVII-XVIII wieku. Dzisiaj spożycie wina w Polsce kształtuje się na poziomie 2,7, niecałych 3 litrów na twarz rodaka Polaka rocznie, drodzy Państwo. To jest ilość, którą Duńczycy na przykład, mówię specjalnie o Skandynawach, a nie o żadnym południu, pili w 1952 roku. Więc nie srogi klimat, nie surowe zimy, ale po prostu cywilizacyjnie jesteśmy nieco wstecz.